Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was, moje drogie panie. Dzisiaj mam dla Was makijaż sylwestrowy. Ostatnio odbyły się warsztaty, za niedługo odbędą się też warsztaty na żywo, a postanowiłam dla Was nagrać taki krótki filmik, żeby Wam pokazać, których kosmetyków można użyć, na które warto zwrócić uwagę, żeby się samemu pomalować na nadchodzącego Sylwestra. Ja już sobie zacznę od podkładu. A może go najpierw pokażę. Tutaj mamy mój ulubiony podkład z serii Giordani Gold, Liquid Silk Foundation, ma filtr dwunastkę i jest to podkład, który, który ma taką wleistą konsystencję, ale on po nałożeniu na skórę robi się taki bardzo matowy i jest to podkład, który ja uwielbiam po pierwsze za, za właśnie te matowe wykończenie, to jest coś, co ja lubię, a po drugie jest to podkład, który bardzo dobrze kryje. O, bardzo mocne ma krycie i też bardzo długo się utrzymuje. Dobra, ja sobie go będę tutaj nakładać. A tak, jeśli chodzi o cały sylwestrowy makijaż, no to pomyślałam, że może się przydać, bo w tym roku raczej nigdzie nie idziemy na jakieś super duże imprezy, więc w domowym zaciszu, czy ewentualnie u znajomych, ale na całą noc, nie wychodzimy przed szóstą. E, możemy gdzieś się wybrać na imprezę. No i myślę, że, że w tym wypadku dziewczyny nie będziecie e, się udawały na profesjonalne makijaże, więc możecie sobie same wykonać makijaż. No i to, co na pewno jeśli chodzi o podkład, to ważne, to to, żeby właśnie był trwały i długo się trzymał, tak? Bo przed nami cała noc, więc warto, żeby podkład się dobrze trzymał, a do tego mm, zazwyczaj, też nie mówię, że wszystkie, ale zazwyczaj do tego najlepiej się nadaje właśnie podkład matowy. A no i u mnie już nie widać żadnych niedoskonałości. Muszę tylko sobie ładnie porozprowadzać. Z kolei ten podkład, jak coś, to nie polecam nakładać takim pędzelkiem, takim ściętym jak ten, bo ja ogólnie uwielbiam ten pędzelek, ale on się do tego podkładu, no w sumie to się nie nadaje po prostu dlatego, że czasem jest tak, że nim go rozprowadzicie, nałożycie, to on zaczyna Wam zastygać, więc lepiej nie ryzykować. Ok, ja się jeszcze przejrzę w lustrze. Chyba wszystko jest ok.
Dobra, tak wygląda z podkładem. Bardzo ładnie kryje. Mi się bardzo podoba. Oczywiście odcieni mamy kilka. Także chcecie jakiś jaśniejszy, ciemniejszy jeszcze, to piszcie, to Wam podrzucę linki. Dobra, mamy, mamy podkład. Kolejna sprawa to korektor. Ja tutaj mam ten serii D, D jeden. To jest korektor raczej rozświetlający. On nie kryje za mocno, ale daje właśnie ładny efekt rozświetlenia. I ja go sobie tutaj dam pod oczy i na oczy, żeby to moją okolicę oka, która w moim wypadku jest zawsze ciemna i wygląda, jakbym się nie wyspała, to żeby ją troszeczkę rozświetlić. No i korektory pamiętajcie, że jeżeli nakładamy pod oczami, to tutaj w takim trójkąciku, czyli zaczynamy właśnie pod okiem, ale też tutaj w stronę nosa zaciągamy. Dobra, ja się muszę zobaczyć do lustra, bo w kamerce nie wszystko widzę. Dobra. Korektory ogólnie też używamy po co, dziewczyny? Po to, żeby, żeby nam się ładniej trzymały później na przykład cienie, żeby też ta okolica oka się wyrównała, jeśli chodzi o kolor. No i żeby po prostu właśnie przykryć nasze niewyspanie, zmęczenie. Ja sobie nie wzięłam gąbeczki do wklepywania, więc jadę palcem, ale <laughs> polecam Wam jednak gąbeczki. Są o wiele lepsze, no ale wybaczcie mi, tego jednego zapomniałam. Dobra, mamy korektor. Nie wiem, czy to będzie akurat widzieć, widać w kamerze, ale ładnie tutaj przykrywa, ale przede wszystkim daje właśnie taki efekt rozświetlenia. Dobra, jedziemy dalej. Ok, jak pamiętacie, mamy zasadę nakładania, znaczy pamiętacie, jak kiedyś gdzieś oglądałyście mój filmik, to możecie pamiętać, że mamy nakła- zasadę nakładania mokrego na mokre, czyli na mokry podkład nak- nakładamy mok- mokry korektor. Natomiast kiedy chcemy przejść do reszty rzeczy, no to warto już tutaj sobie nałożyć coś suchego i od tego są pudry. I dzisiaj ja sobie akurat wzięłam taki puder brązujący, jest na wyprzedaży. Puder bardzo fajny, można też go używać po prostu jako bronzera, wtedy bierzemy taki ścięty pędzelek i sobie nim modelujemy twarz, ale jeżeli weźmiemy na taki gruby i omieciemy sobie nim całą twarz, to właśnie po prostu mamy, mamy efekt jeszcze delikatnego zmatowienia, choć sam ten podkład jest moim zdaniem wystarczający. Ale żeby troszeczkę jeszcze też to przyklepać, że tak to ujmę, żeby nam się to wszystko dłużej trzymało, no to warto zawsze chociaż trochę tego pudru nałożyć.
On ma też takie drobinki rozświetlające. I to chyba nawet tutaj widać, że się tak delikatnie mieni. Dobra, mamy puder. No to jedziemy dalej. No to ja sobie teraz y, zrobię kontury twarzy. I tutaj nowość. Oj. E, mamy paletkę. Paletki, bo one są w trzech wersjach. Ja tutaj akurat na razie testuję e, tą jedną. No i mamy tutaj oczywiście róż, rozświetlacz i bronzer. I już miałam ją też na testowaniu u dziewczyn. Dziewczyny moje testowały moje testerki. I po pierwsze to, co zauważyły, to jest to paletka, która jest bardzo mocno napigmentowana. I tutaj nie trzeba naprawdę za dużo, żeby mieć już wymodelowaną twarz. Widzicie? To jest jedna warstwa. Ona jest od razu dowietrzna. Tu nie ma, tu jest. Także jedna warstwa na przykład bronzera wystarczy, ale jest to paletka, która w bronzerze i w różu również ma takie drobinki rozświetlające, więc jeżeli wolicie matowe wykończenie, to nie będzie to koniecznie dla Was paletka, ale z kolei, ale z kolei myślę, że na sylwestrową noc, gdzie wszystko się mieni, wszystko jest takie świecące, piękne, no to, to jak najbardziej. Bronzera używamy tak, jak ja tu użyłam pod kością, to pamiętajcie, to jest pod naszą kością, można tak sobie zrobić i mniej więcej tutaj jej używamy. Bronzera można sobie użyć jeszcze tu, żeby bardziej mieć smukłą twarz. No i oczywiście tutaj na nasze dolne kości, właśnie też po to, żeby wyostrzyć tą naszą buzię. Dobra, tak wyglądają efekty. Myślę, że je widać od razu. No i teraz mamy róż. Ja różu zazwyczaj w sumie nie używam, od kiedy mam tą paletkę to trochę więcej, ale za różem nie przepadam, więc go dużo nie nałożę. I róż nakładamy już na tutaj tej kości, ale łączymy go takimi kulistymi ruchami z tym bronzerem, czyli zaraz nad. Można tak się uśmiechnąć tutaj na te, na te nasze policzki nałożyć, ale to wygląda troszeczkę tak sztucznie, ale to myślę, że to jest też kwestia gustu. Ja polecam tutaj właśnie nad bronzerem. No i nie wiem, czy tutaj to widać, ja w lustrze mocno widzę. O, dobra, może z drugiej strony będzie lepiej. Ale ja też nie chcę go dużo tutaj nałożyć, bo z różem można przesadzić i szybko wyglądać dziwnie. No myślę, że ten efekt teraz widać. Bardzo ładnie to wygląda w połączeniu. Dobra, no i mamy rozświetlacz, chyba mój ulubiony i jest naprawdę piękny. Nie widać go w kolorze, widać po prostu te piękne rozświetlenie, a rozświetlacz nakładamy sobie tutaj na tą kość i też takimi kulistymi ruchami, żeby razem z tym różem sobie ładnie to wymieszać, żeby to się tak nie odznaczało jedno od drugiego.
Z drugiej strony też. Widać, dziewczyny? Dajcie znać, czy widać. Ja widzę. Bardzo ładnie. Później Wam wkleję i tak jeszcze zdjęcie, mm, po prostu zdjęcie, gdzie będę w tym całym makijażu, żeby to lepiej było widać. E, tu jeszcze możecie sobie dać trochę rozświetlacza i delikatnie na nos. Oczywiście technik konturowania i tego, gdzie jeszcze można było nakładać puder, e, Boże, e, bronzer i rozświetlacz, e, jest jeszcze tego sporo, bo można oczywiście sobie wymodelować nos. Ja myślę, że mm, no niekoniecznie ma to sens. Po pierwsze, ja, ja nie przepadam z takimi rzeczami, a po drugie myślę, że trzeba tutaj już mieć trochę wprawę, a myślę, że osoby, które będą mnie oglądać, to mm, mistrzyniami makijażu, wizażystkami nie są, więc na razie nie będę Wam mieszać. Ale jeżeli chcecie to przetestować na sobie, sprawdzić e, dokładnie, no to piszcie śmiało, to na pewno Wam e, coś podpowiem. No dobra, to teraz przechodzimy sobie do oczu. Tutaj sobie wzięłam e, paletkę cieni. E, bardzo fajna paletka, bardzo prosta. Tutaj mamy e, sześć odcieni e, cieni do oczu. No i te dwa dolne to są cienie do brwi, których ja też będę używać. Ale na razie wezmę sobie ten jasny różowy, czyli tutaj, i po prostu nałożę go sobie na, na całe oko. E, oczywiście szczepujemy, żeby nam się za dużo nie osypało. No i delikatnie sobie nakładam. Ale muszę patrzeć do lustra, sorry dziewczyny. Zaraz Wam się pokażę. Ok. Jasnymi cieniami warto sobie tutaj delikatnie w ten kącik oka wjechać. Najlepiej, żeby to jednak był taki odcień matowy, cielisty, ale też nie zawsze się taki ma, więc po prostu jasny odcień, żeby to oko delikatnie otworzyć. No i okej. Mamy. Dobra, to drugie. A, dobra, nakładam też. Też szczepuję, pamiętajcie. Będę cała brudna, trudno. Dobra. A ja się muszę skupić. Muszę jeszcze dojść do wprawy, żeby się malować w kamerze, żeby Wam wszystko pokazywać. Te cienie oczywiście są perłowe, one się pięknie mienią. Wiem, że nie wszystkie z Was uwielbiają perłowe, niektóre wolą po prostu maty. No tutaj akurat w tej paletce matów nie znajdziecie, ale ja też po prostu dzisiaj nie szukałam takich cieni. Nie szłam w ogóle w ten temat. Dobra, mamy powiedzmy taką bazę na oczach, czyli właśnie nałożyłam sobie ten cień perłowy, jasny, z tej paletki. Ale ja dzisiaj sobie wykombinowałam jeszcze coś innego, bo na końcu katalogu, a katalogu też sobie, nie, mam tutaj katalog, czekajcie chwilę.
A więc na końcu katalogu są takie super cienie w sztyfcie. Jest ich tu całkiem sporo i są teraz w bardzo niskiej cenie. Odcieni jest mnóstwo. I to są cienie, które po pierwsze są trwałe, ale przede wszystkim się łatwo nakładają, bardzo ładnie się trzymają. Więc no dziewczyny, bierzcie <laughs> przynajmniej jeden albo dwa, bo je też łatwo, łatwo jest ze sobą wymieszać, wyblendować. Ja dzisiaj sobie nałożę taki różowy odcień. To jest odcień, już Wam mówię, ten tutaj, na zdjęciu troszeczkę inaczej wygląda, czyli Gallit Pink. Także taki odcień i nałożę go właśnie mimo wszystko na te cienie perłowe, które wcześniej nakładałam, ale chcę, żeby dzisiaj było trochę, trochę więcej, trochę nawet bym powiedziała przesadzone. No więc sobie nakładam. Patrzcie, jak one od razu mają piękny, intensywny odcień już przy pierwszym kontakcie z okiem. One są też bardzo trwałe. To jest w nich fajne. No dobra. Na razie wygląda to dziwnie, ale spójrzcie na sam odcień. No jest super. Można nimi sobie też tu manewrować, czy trochę dalej, trochę bliżej. No ja dzisiaj chcę to pokazać w formie warsztatowej, więc też nie zależy mi na tym, żeby to było jakieś idealne. Ale zobaczcie, możecie dać sobie troszeczkę więcej, troszeczkę mniej. No ja teraz sobie to wymieszam trochę, żeby to nie było takie odbijające się. A muszę znowu spojrzeć do lustra. Takimi, tak trochę jakby wgniatam ten cień. Nie wiem, jak wam to tak najłatwiej wytłumaczyć. Widzicie? On się ładnie miesza z tym jaśniejszym, by to nie wyglądało tak sztucznie. Wow. Nawet ja nie wiedziałam chyba, że mi to tak ładnie wyjdzie. Super. Prawda? Widzicie? I nawet, nawet można te cienie w sztyfcie mieszać z tymi, tymi cieniami yy, właśnie sypkimi. Dobra, na razie zostawię drugie oko. Też nie chcę, żeby to za długo trwało. Tutaj mam jeszcze jeden, ten sam, znaczy z tej samej serii cieni w sztyfcie, ale taki złoty perłowy, bardzo fajny i nim z kolei sobie zrobię taką kreskę tutaj na dole, ale muszę znowu spojrzeć w lustro, także wybaczcie. I go używamy, wiecie co, ja właściwie sobie maluję nim rzęsy przy, przy oku na dole, żeby po prostu nie dać go sobie za dużo.
Dobra, spójrzcie. Taka subtelna, mała kreseczka, a jak ona pięknie wygląda. No i mamy całe świecące się, mieniące oko, czyli idealne na sylwka. A powiem Wam, to naprawdę nie jest trudne, bo wystarczy pomału, delikatnie sobie zrobić ten makijaż. Postarać się nigdzie nie śpieszyć i z delikatnym skupieniem właśnie tak za pomocą tych prostych kosmetyków zrobić sobie taki fajny makijaż. Dobra, mi się bardzo podoba. Jedziemy dalej. Teraz mamy rzęsy. No i na razie tusz do rzęs. Pogrubiający. On jest naprawdę pogrubiający, ma taką wielką szczotę. Więc jak lubicie takie szczoty, to na pewno dla Was. To jest tusz, który ja sobie tylko troszeczkę dam, żeby te moje normalne, naturalne rzęsy po prostu przyciemnić. Ale docelowo chcę Wam pokazać coś innego. Ohoho, tylko żebym się nie pomazała. Dobra, jestem. Aha, i zrobiłam błąd. Pamiętajcie, jak malujecie rzęsy, to najpierw te dolne, później te górne, żeby Wam się jak najmniej odbijały. No ale cóż. Polak mądry po szkodzie. Dobra. Okej, teraz hit tego, tego makijażu to są nasze rzęsy na magnes. Któraś z Was już miała rzęsy na magnes, dajcie znać. No i jak coś, to pewnie innej firmy, chyba że zdążyłyście już zamówić nasze z Oriflame. Teraz nowość, są trzy wersje. Ja oczywiście zaszalałam, wzięłam sobie tą mm, najbardziej widoczną, najbardziej efektowną. E, trochę to było głupie, bo nigdy nie doczepiałam rzęs i wyglądałam e, dziwnie, ale pomału się już przyzwyczajam. No i mamy tutaj tak, mamy eyeliner, który normalnie malujecie sobie kreskę, tylko trochę trzeba grubszą, żeby to się Wam fajnie trzymało. I on ma w sobie mm, magnes. A z kolei rzęsy mają takie małe magnesiki i na ten tusz się przyklejają. Jak to działa, to Wam zaraz pokażę. Ja muszę sobie zrobić kreskę. E, ona pewnie nie będzie idealna, bo ciężko mi tutaj w takim lusterku się idealnie nią pomalować. Poza tym też musi być grubsza, a przynajmniej te konkretne um, rzęsy są na tyle duże i grube, że... Chwila. Że nawet jak ta kreska Wam idealnie nie wyjdzie, to one yy, i tak ją jakby ładnie przykryją. Czyli nie musicie umieć idealnie robić yy, kresek eyelinerem, żeby móc po prostu korzystać z tych rzęs. To jest dla mnie super. Nie wiem, jak te wersje takie bardziej na co dzień, bo są jeszcze dwie, dwie wersje, które mniej się rzucają w oczy, że tak to ujmę. Nie wiem jak z nimi, bo ich jeszcze nie miałam, ale te duże na pewno delikatnie właśnie przykrywają tą resztę.
I nie musicie się bać, jak coś tam wam się rozmarzy. No ja oczywiście się rozmazałam. Dobra, poczekam, aż to zaschnie. E, no trudno. Zrobię sobie troszeczkę te drugie oko, bo ten eyeliner ja już zauważyłam, że lepiej jak przyschnie, żeby tak całkiem na mokre nie nakładać, aby to się nie rozmazało. Powiem, podoba mi się ten makijaż, naprawdę. Myślałam, że będzie taki raczej testowy, a chyba faktycznie z nim, w nim będę na sylwka. Wygląda, jakbym miała podbite oko, ale zaraz zobaczycie jeszcze lepszy efekt. Dobra. A jak tam w ogóle u Was plany na sylwka? Dajcie coś znać, dziewczyny. Co planujecie? Czy gdzieś idziecie? Czy w domu? Z dziećmi? Czy z kimś? Nie wiem z kim. Ja jeszcze nie do końca wiem, co robię. Brak pomysłu. Dobra. Okej, to mi już zaschło. Widzicie, jakie ja to mam krzywe? Naprawdę, nie będę się tym zbytnio przejmować. Tym bardziej, że to jeszcze nie sylwek, więc nie muszę być, nie muszę idealnie wyglądać. Dobra, biorę rzęsę i może to zrobię w kamerce, żebyście mogły zobaczyć. Po prostu ją przykładam. Ok, przykładam, ona się musi tymi magnesikami przykleić do tej krechy. No i mamy gotowe. Prawda, że dziwnie? Kto mnie zna, ten wie, że ja nigdy w takich rzęsach nie chodzę. Więc wygląda to naprawdę u mnie dziwnie. Ja sobie zrobię drugą kreskę, żeby już je <laughs> ładnie doczepić. E, oj, nie tak. Ale, e, ale pamiętajcie, są jeszcze dwie inne opcje, więc można sobie wybrać te mniej widoczne, mniej efektowne. Ja już wiem, że przesadziłam, no ale cóż. W sumie jak już mieć doczepione rzęsy, no to niech będą widoczne, nie? Jak Wam się podoba? Piszcie, piszcie. Jestem bardzo ciekawa. O. Dobra, zrobiłam sobie drugą kreskę, też raczej mało idealną. Naprawdę przy tych rzęsach przynajmniej nie trzeba się tym zbytnio przejmować. No i też mi się odbiła. Dobra, mm, zostawiam to na chwilę do zaschnięcia. Bierzemy się za brwi. Tak jak Wam wspomniałam, jedna z fajniejszych rzeczy w tych paletce to to, że mamy nie dość, że cienie do oczu, to jeszcze cienie do brwi, jaśniejszy i ciemniejszy. I oczywiście biorę ten ciemniejszy pędzelek do, do właśnie cieni do brwi. No i sobie nakładam takimi ruchami, mm, takimi krótkimi ruchami w górę Rzę-, rzęsy. Brwi jak sobie malujemy, no to trzeba je właśnie tak y, wyciągać w górę takim ruchem. Nie taki po prostu, wiecie, i nic więcej. Więc tak delikatnie sobie wyciągamy. Fajne jest też to w tej paletce oczywiście, że mamy dwa w jednym. Ja uwielbiam takie rozwiązania, gdzie mamy, wiecie, coś ze sobą połączone. Nie trzeba iluś tam kosmetyków, tylko mamy to właściwie w jednym. No i, no i dobra. I brewkę też mamy zrobioną. Tymi cieniami można sobie oczywiście fajnie manewrować, trochę więcej zrobić. One dają taki naturalny efekt. Nie jest to przesadzone, ale też się fajnie trzymają. To jest też ważne. Jezu, znowu się porozmazywałam. Masakra z tymi moimi oczami. Niewygodnie mi się tak maluje, muszę przyznać. Nie wiem, kto ma głęboko osadzone oczy, to wie, o czym ja mówię. Że jeżeli nie staniecie tak, to ciężko jest z eyelinerami. Dobra, doklejam drugą. Ciup i gotowe. Widzicie, wystarczy sobie przyłożyć. Czyli na szybko malujecie krechę. Nie musi być idealna. Jak umiecie idealną, to jeszcze lepiej. No i przykładacie i no i tyle, bo to jest na magnes, więc to się super trzyma. Yy, super jest też to, że w momencie, kiedy Wam to przeszkadza, to po prostu to delikatnie ściągacie, to nie boli, nie, nie szczypi, nic się nie dzieje. Delikatnie to ściągacie, no i wkładacie sobie z powrotem do pudełeczka. Eyelinerem najwyżej tylko poprawiacie sobie troszeczkę te kreski, no i gotowe. Także dla mnie super opcja. E, ok, drugą brew na razie zostawiam, bo już trochę nam to zajęło i czego szukam? Aha, e, pomadki. Co by tutaj na usta? E, na usta mamy kilka opcji. Ja w sumie nie mam, bo dopiero zamówiłam, ale pokażę Wam, co jest najtrwalsze i najładniejsze z pomadek. Czyli ja to nazywam trochę takim mm, pigmentem w płynie. To są te pomadki z Giordani Gold. No one są po prostu mega. To jest jedna z najtrwalszych rzeczy, no według mnie w sumie najtrwalsza, którą mamy. W tym, że one są w błyszczyku, ale jak już je nałożycie na usta, to do końca sylwka ewentualnie tylko raz mała korekta i naprawdę nawet do tej szóstej rano Wam wytrzymają. Więc to Wam polecam, ale teraz tak chciałam trochę bardziej coś w błysku, żeby jeszcze troszeczkę się coś zmieniło, no bo na takie imprezy to ja tak lubię. Mamy pomadki takie, tutaj możecie to poznać po kolorach opakowań. Te całe srebrne są bardziej matowe, ja już tutaj kiedyś używałam na jakimś filmiku, chyba jak z Julką się malowałam, więc ta odpada, ale mamy tutaj dwie opcje bardziej błyszczące się. One mają delikatne drobinki. No i mamy taką wersję czerwoną i taką wersję pomarańczowo-koralową. Tutaj to jest cień do oczu. Te dwie. I one się tak delikatnie, ładnie mienią, ale to są też pomadki bardzo trwałe. Ja sobie wezmę tą, także maluję. Ja też je lubię za to. Po pierwsze mają taki specyficzny smak.
który mi się bardzo podoba. Ale poza tym smakiem mają bardzo ładne, intensywne kolory i mocno usta pielęgnują. To jest super, że nic Wam nie wysusza na mrozie, który miejmy nadzieję może gdzieś tam się pojawi z czasem. Na razie to raczej cały czas na plusie. No dobra, no i to w sumie tyle. Wkleję Wam takie porządniejsze zdjęcie, bo w tej kamerze i tak ten makijaż tak ładnie nie wygląda. No i jest dość mocny, błyszczący się. Czyli taki właśnie sylwestrowy. Ej, dziewczyny, jeżeli chcecie przetestować kosmetyki na sobie i na sobie poćwiczyć ten makijaż, no to ja Was zapraszam no, w Sylwestra o piętnastej do mnie na warsztaty makijażu. Szczegóły u mnie albo u mnie na profilu na pewno znajdziecie, bo tam wklejałam informacje. Więc zapraszam Was na warsztaty, żeby sobie potestować. Zabierajcie koleżanki, znajdźcie chwilę dla siebie, troszeczkę się zrelaksujecie, będziecie miały rozeznanie w tym, co u nas ciekawego w ofercie. A jeżeli, jeżeli nie warsztaty, a same, same gdzieś kosmetyki, chcecie się tak pomalować, chcecie tak wyglądać, no to <laughs> też te rzęsy mi trochę przerażają. Ale możecie po prostu mieć tusz do rzęs, nie, nie, nie doklejane na magnesik, więc jeżeli nie to, to dziewczyny, jeżeli dzisiaj jeszcze sobie złożycie zamówienie, no to do, do Sylwestra Wam paczka dojdzie, więc w Sylwestra będziecie miały kosmetyki u siebie, będziecie mogły się same wymalować, więc zachęcam Was do zakupów, a link pewnie w opisie albo w komentarzu pod tym. Dziękuję Wam bardzo, ja naprawdę liczę na jakieś Wasze komentarze, może jakieś kciuki w górę. Chciałabym wiedzieć, co Wam się spodobało, jak może macie jakieś już doświadczenie z tymi konkretnymi kosmetykami, które dzisiaj tutaj pokazywałam. Może chciałbyście jeszcze o coś dopytać, to jestem do Waszej dyspozycji. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pa pa.